Halo, witam. Witam serdecznie na odcinku z mojej taktyki, jak atakować bombsite A po stronie Terro na Mirage'u. Taktyka ta dobra jest w sumie na wszystkie rundy, nawet na pistoletówce, pomimo że cztery smoki muszą być, ale jak się teammate zepną, to bynajmniej w moim przypadku cały czas ta taktyka działa. Nikt nie ma z tym problemu. I no, przetestowaliśmy to razem z drużyną. No i działa. Wystarczy umieć tam 4 smoki, jeden fleszyk i jazda. No to tak jak zaczynamy rundę, wpiszę sobie goda jeszcze jak będę latał na noclipie. Zaczynamy rundę po stronie Terro i to jest tak, że dwóch idzie rampę, jeden idzie mida i dwóch idzie undera. Zacznę od tych, co idą na rampę, bo to będzie najłatwiejsze w sumie, co może być. Jeden typ, który idzie na rampę, rzuca smoka na CT. Oczywiście wszystko zgrane w czasie. Rzuca smoka. Chwilę wezmę tylko. O, dobra. Jeden rzuca na CT i drugi robi smoka na... Znaczy rzuca smoka na dżunglę na tej linii. I na kucaku się celowało, tak jak jest to, ale możliwe, że to tutaj się tak robiło. O. I teraz poleci dalej. O, jest git. Nawet jak jest taka luka, to nic nie szkodzi. Ale po prostu, żeby nauczyć się tego smoka. Jeszcze raz to rzucę. Ustawiamy się tutaj. Na kucaka celujemy tak jak jest ta cegiełka. I tu jest ta krawędź tych cegieł i teraz idzie to... Nie wiem, co to jest. Jakiś inny kamień chyba. Celujemy wyżej, tak jak jest tutaj to taki bielszy kamień. I celujemy jakby na złączenie tego z tą cegłą i z tym białym. Wstajemy i rzucamy po prostu w miejscu bez żadnego skoku ani nic. No i wchodzi ładnie. To pewnie dałoby się doprecyzować, bo jeszcze jest dużo miejsca i można było bardziej w tą stronę, ale już dobra. To jest rola tych dwóch z rampy. To po prostu wystarczy dobrze zgrać z czasem. I dobrze by było, jak ten, który rzuca smoka na dżunglę, żeby on tutaj sobie przeskoczył Na pałacy i poszedł pałacami, żeby nie było, że dwóch idzie od rampy. I po prostu tutaj będzie rozgrywał akcję. A teraz rola tego, co idzie na mida. Jest dość ryzykowna ta rola, bo musi przeskoczyć tutaj jak najszybciej. I on rzuca smoka na okno. Tylko że jak ktoś umie rzucić dobrego smoka na okno z respa, nie wiem, to chyba jakoś tak się robiło, ale w sumie nie wiem. Dlatego no, ja tak nie robię. No właśnie. Ale po prostu jak ktoś umie smoka na CT z respa albo, no sorry, albo nawet gdzieś stąd czy coś, to może rzucić po prostu. Ważne jest, żeby na początku było zasmokowane. A żeby tego smoka rzucić, to jest trzeba popatrzeć się trzy cegły od lewej, jakby, żeby trzy cegły były od lewej, na poziomie głowy, co jest ta cegła. I celujemy w to białe. Potem celujemy gdzieś tutaj i do momentu, aż nie spadniemy, biegniemy. No, minimalnie mi zabrakło. Nie, na pewno nie wejdzie. Wszedł teraz, wszedł, o. No to trzy cegły. Patrzymy się tu. Nawet troszeczkę wyżej, tam piksel albo dwa można, bo tak jak ja to wtedy zrobiłem, zabrakło mi milimetrów po prostu. No i rzucamy. No i to wejdzie. I nie ma tu żadnej luki ani nic. Ogólnie taktyka autorska. Spędziłem nad nią 2 godzinki jakoś. Coś takiego, żeby ją dobrze zrobić. No i dobra. Ten, co rzuca tego smoka na midzie, po prostu teraz dobrze by było, żeby nie zginął i podszedł sobie albo na łoku, albo... No nawet dobrze by było na łoku, żeby podszedł sobie albo galę, albo tutaj pod konektora. I tutaj w tym miejscu on się spotka z drugim teammate'em, ale to już będzie rola tych, co idą piwnią, czyli no underem.
Ich rola jest, no, jednego jest dość prosta, drugiego już nie do końca, bo idą we dwóch underem. Tutaj już najlepiej jakby byli cicho. Albo nawet wcześniej, bo i tak, i tak muszą ustawić się do smoku, wrzucić się, więc nawet wcześniej mogą sobie pójść na shifcie. No i dobra, tu jest smoke na oknie. I jedyne miejsce, skąd mogą go zabić, to jest albo tu, albo konektor. Więc najłatwiej po prostu sobie wyjść tutaj, sprawdzić. Potem tu. Jak nikogo nie będzie, to po prostu się podsadzają. Tutaj lepiej tej ławeczki nie używać, bo jeszcze może ktoś usłyszy, więc to po prostu byłoby ryzykowne. Tutaj, żeby było, że smoke sobie jest. On powoli powinien gasnąć w ogóle, tak jak oni tutaj się zbliżają. Nikogo nie ma. Boostują się. Tak, boostują się. Wszystko na cicho, wychodzi przez smoka. On się nie spodziewa, że przez smoka ktokolwiek wyjdzie, więc wychodzi. To powinno być zbite, bo jak nie będzie zbite, to trochę będzie ciężko, ale powinno być zbite. Tutaj też jest smoke, więc gościu jest odcięty. Zazwyczaj chłop jakby był odcięty tutaj, albo by uciekł na respa i patrzyłby od respa, albo by stał tu. Więc ten, który tutaj będzie, po prostu wyskakuje przez okno i go kasuje. A jak nie, to może sobie sprawdzić, czy tutaj gdzieś nie stoi. Jak nie stoi, to po prostu on idzie od CT. Cały czas po cichu. Jeśli by słyszał, że kuchnia idzie czy coś, mógłby się tutaj schować i zabić po prostu, jak oni rotują. Na rotacji by zabił. A jak nie, to mógłby iść po prostu cały czas na cicho od CT. I wtedy byłoby tak, że jeden jest od rampy, jeden jest od pałaców, dwóch byłoby od konektora. Oni by najlepiej, dobrze by było, jakby ktoś rzucił tutaj smoka. Takiego nawet z ręki. Nie wiem, tak jakoś. Żeby tylko nie zabili w plecy. I oni się rozchodzą. Jeden wchodzi na schody. Dobre jest to, że tutaj nie ma smoka. I oni mogą sobie wszędzie widzieć. Mają wizję. A ten drugi może sobie podejść od ławeczki. Po prostu patrzy sobie, nie wiem, drewno. Ten akurat patrzy mu palące, respa. Nie wiem, sprawdzi sobie kanapkę. Sprawdzi sobie ninja. Chłopy są ogólnie w szoku, no.
Ze wszystkich stron, jakich się da, oni są zaatakowani, czyli no rampa, pałace, konektor, z czego z konektora się rozbiegają na schody i na ławeczkę, no i od CT. Lepiej być nie może. Podałem jedną rolę jednego typa, który jest na konektorze, to jest ta trudniejsza, co się boostują i sobie wchodzą, a teraz jest rola tego drugiego, ona jest najłatwiejsza, jaka się da. Po prostu idzie, no wiadomo, boostuje tutaj kolegę, żeby sobie wszedł. I tutaj ten, co był z mida, on jakby nie czeka na niego, tylko on od razu tutaj jest. Ciężko mi to zaprezentować, bo jestem sam. Ale po prostu oni już tutaj się spotykają na midzie. Sprawdzają sobie tam bardziej tego konektora i tak dalej. Jak nic nie ma, on sobie rzuci po prostu tutaj smołeczka. I już jazda, no, na pełnej wychodzą. No i tyle. Na niższe rangi zawsze wychodzi, nawet po kilka razy na rundę. My chyba tak z 4 rundy pod rząd wygraliśmy i to bez mniejszych problemów, robiąc tą taktykę. Już tam jak była piąta runda, jak próbowaliśmy to robić, ustawili się w 5 na A. Ale no działa, działa, no. Kałachy i w dół na pewno zadziała. Oczywiście to trzeba uważać, bo się mogą boostować i tak dalej. A CT, CT. Ale to raczej w takich, co już fulla mają. Awka jakaś czy coś, Scar. Także to była ta moja taktyka. Polecam przetestować. O Jezu, ja się na 20 minut rozgadałem nad tym. O Jezu, ja myślałem, że w 5 minut zdążę. No, ale dobra. To by było na tyle. Yo. Yo.